Ta lekcja poświęcona będzie nowej epoce oświecenia. Poznasz jej główne idee i osiągnięcia. Zapraszam. Na początku osiemnastego wieku Francja była głównym ośrodkiem europejskiej kultury. Mimo to, to Wielka Brytania została kolebką idei oświecenia. Kraj ten od tysiąc sześćset osiemdziesiątego ósmego roku był monarchią parlamentarną, dzięki czemu rozwinęła się tam publicystyka wolna od cenzury. Podnoszono potrzebę wprowadzenia równości wobec prawa, żądano sprawiedliwej formy rządów, a dodatkowo atakowano zarówno monarchię absolutną, jak i przywileje stanowe i porządek feudalny. Uważano, że świat można poprawić przez edukację i szerokie propagowanie nowych idei. Nową epokę nazywa się oświeceniem, gdyż uważano, że rozum i oświata wyzwoli społeczeństwo od przesądów i niewiedzy. W tysiąc siedemset piętnastym roku, czyli po śmierci Ludwika czternastego, nowe idee z Wielkiej Brytanii zaczęły przenikać do Francji, a potem dotarły do reszty Europy. Wolter, filozof, historyk i pisarz. Za swoje poglądy został uwięziony w Bastylii, a potem wydalony z Francji. Mieszkał w Wielkiej Brytanii i w Prusach. Sławę i uznanie przyniosły mu liczne jego dzieła, na przykład listy o Anglikach. Krytykował światopogląd religijny i Kościół, a cenił sobie ustrój Wielkiej Brytanii. Był zwolennikiem absolutyzmu oświeconego. Jego protektorami byli król Prus Fryderyk drugi i cesarzowa Rosji Katarzyna druga. Liczne odkrycia, na przykład prawo powszechnego ciążenia Newtona, wywołały zachwyt nad możliwościami nauki i przekonanie o potędze ludzkiego umysłu. Kartezjuszowski racjonalizm stał się fundamentalną ideą oświeceniową. Uważano, że rozum jest wyłącznym źródłem pewnej i niepodważalnej wiedzy o świecie, a nowe teorie naukowe powinny być potwierdzane empirycznie, czyli przez doświadczenia. Przestano się opierać na autorytecie świętych ksiąg. Zamiast tego formułowano twierdzenia na podstawie dowodów. Zmieniło się podejście do religii. Zaczęto uważać Kościół za instytucję hamującą przemiany społeczne.
Szerzył się deizm, czyli pogląd, że Bóg stworzył świat, ale w niego nie ingeruje. Dlatego odrzucano dogmaty chrześcijańskie czy odgórnie narzucony kult. Z kolei ateizm, zakładający, że Boga nie ma, bo nie można przedstawić naukowych dowodów na jego istnienie, nie był popularny. Ciekawostka. W drugiej połowie osiemnastego wieku magię uznano za zabobon niezgodny z nauką, a co za tym idzie, ostatecznie zakończono polowania na czarownice. W Polsce w tysiąc siedemset siedemdziesiątym szóstym roku wprowadzono prawo zabraniające tortur i procesów o czary. W epoce oświecenia rozwijały się nauki ścisłe i przyrodnicze. Prowadzone badania naukowe miały być wnikliwe, obiektywne, a ich efekty powinny być możliwe do praktycznego wdrożenia. Włoch Alessandro Volta rozpoczął badania nad elektrycznością. Zbudował kondensator i baterię elektryczną. Amerykanin Benjamin Franklin skonstruował piorunochron, który dość szybko wszedł do powszechnego użytku. W osiemnastym wieku prowadzono liczne ekspedycje badawcze. Anglik James Cook odkrył Australię, Oceanię, Arktykę i Hawaje. Tam zginął na skutek zatargu z rdzennymi mieszkańcami wyspy. Szwed Karol Linneusz sklasyfikował ponad dziesięć tysięcy gatunków roślin i zwierząt. W związku z tym, że jeszcze nie wynaleziono fotografii, naukowcy dokładnie odwzorowywali badane organizmy lub korzystali z pomocy rysowników. Ciekawostka. Szwed Anders Celsius opracował skalę do pomiaru temperatury. Za zero stopni przyjął temperaturę wrzenia wody, a sto stopni odpowiadało temperaturze zamarzania wody. Ostatecznie skalę tę odwrócono i jest ona powszechnie stosowana do dziś. Z kolei gdańszczanin Gabriel Fahrenheit opracował skalę mającą dwieście dwanaście stopni. Temperatura zamarzania wody to trzydzieści dwa stopnie Fahrenheita, a temperatura ludzkiego ciała to sto stopni Fahrenheita. Jego skala jest dziś używana w krajach anglosaskich. Wielka Encyklopedia Francuska to dzieło złożone z trzydziestu pięciu tomów, które wydawano w latach tysiąc siedemset pięćdziesiąt jeden do tysiąc siedemset osiemdziesiąt. Inicjatorem jej powstania był André Le Breton, a głównymi redaktorami byli filozof i pisarz Denis Diderot oraz matematyk i fizyk Jean d'Alembert. W encyklopedii zawarto najnowsze odkrycia nauki, techniki i wytwory kultury. Znalazły się w niej także hasła z historii, geografii, ustroju, religii i medycyny.
Prace nad encyklopedią próbowały wstrzymać władze kościelne i państwowe, gdyż dzieło powstawało w duchu racjonalizmu i krytycyzmu, ale z szacunkiem do różnych poglądów, starając się obiektywnie przedstawiać różne zagadnienia. Zakładano nowe akademie i towarzystwa naukowe, a ich celem był rozwój badań. Inicjatywy te często finansowali władcy lub arystokraci. Zaczęto przykładać wagę do edukacji. Jean-Jacques Rousseau napisał traktat Emil, czyli o wychowaniu. Oświeceniowe autorytety postulowały utworzenie sieci szkół powszechnych, łagodzenie kar nakładanych na uczniów, rozbudzanie pasji u dzieci i młodzieży, rozwój fizyczny, co odzwierciedlało hasło w zdrowym ciele zdrowy duch. Wiele państw zaczęło rozwijać świeckie szkolnictwo elementarne, a w Prusach wprowadzono obowiązek szkolny dla dzieci. Zakładano specjalistyczne szkoły kształcące nauczycieli i uczelnie dla przyszłych oficerów i urzędników. Literatura miała promować właściwe postawy i krytykować wady. Aby dotrzeć do szerokiego grona odbiorców, powstawały przystępne formy literackie, takie jak eseje, powieści czy powiastki filozoficzne. W przygodowo-fantastyczne wątki wplatano elementy dydaktyczne. W Wielkiej Brytanii tworzył Daniel Defoe, autor Przypadków Robinsona Crusoe, czy Jonathan Swift, autor Podróży Gullivera. Dużą popularnością cieszyły się satyry i bajki o moralizatorskiej wymowie. W drugiej połowie osiemnastego wieku powstał sentymentalizm, nurt literacki ukazujący ludzką uczuciowość, powrót do natury i potrzebę nawiązywania więzi z przyrodą. Rozwijała się prasa drukowana, co było możliwe dzięki upowszechnieniu drukarstwa i rosnącemu gronu osób potrafiących czytać. Gazety informowały, ale też starały się kształtować opinie czytelników przez propagowanie idei oświeceniowych i krytykowanie ich przeciwników. Przykładem może tu być angielskie czasopismo The Spectator. Zaczęły się ukazywać też pierwsze dzienniki, na przykład londyński The Times i czasopisma specjalistyczne. Powstawały salony kulturalne, czyli nieformalne, towarzyskie formy upowszechniania kultury oświeceniowej. Na spotkaniach omawiano najnowsze dzieła literackie, słuchano koncertów lub odczytów naukowych. Najważniejszym salonem artystyczno-literackim w Paryżu kierowała Madame Marie Geoffrin.
Rozwinęła się literatura polityczna. Pod koniec siedemnastego wieku angielski filozof John Locke wysunął nowatorskie hasło praw naturalnych. Miały to być niezbywalne prawa do życia, wolności i własności, których nie może ograniczać żadna władza. Z kolei umowa społeczna to idea rozwijana przez Denisa Diderota i Jeana Jacques'a Rousseau. Zakładała ona, że władza świecka jest wynikiem układu zawartego między rządzącymi a społeczeństwem. Obywatele podporządkowują się władzy, a władza w zamian za to ma chronić obywateli i sprawnie organizować życie społeczne. Pakt ten może zostać zerwany, gdy rządzący przekraczają swoje uprawnienia. Idea umowy społecznej była podstawą żądań wprowadzenia sprawiedliwych stosunków społecznych, likwidacji przywilejów stanowych, wprowadzenia równości wobec prawa i utworzenia państwa obywatelskiego. Postulowano wprowadzenie absolutyzmu oświeceniowego, a także likwidację monarchii i zastąpienie jej republiką. Francuski myśliciel Karol Monteskiusz w dziele zatytułowanym O duchu praw opisał ustrój oparty na trójpodziale władzy. Wyróżnił zatem władzę ustawodawczą, czyli parlamenty, której zadaniem było uchwalanie praw, władzę wykonawczą, którą posiadał władca i rząd, mieli oni wprowadzać prawo w życie i sprawować rządy. I w końcu władzę sądowniczą, którą sprawowały sądy, dbające o przestrzeganie prawa i wymierzające kary w razie naruszenia ustalonego porządku. Poszczególne elementy władzy miały się wzajemnie kontrolować i ograniczać, co miało zapobiegać tyranii i zabezpieczać prawa poddanych. Idee oświeceniowe i nowe koncepcje ustrojowe stały w sprzeczności z systemami politycznymi w większości europejskich państw na początku osiemnastego wieku. Szybko zauważono, że tylko monarchia absolutna jest w stanie sprawnie przeprowadzać reformy społeczne. Sformułowano więc ideę absolutyzmu oświeceniowego. Krajem powinien rządzić władca oświecony, czyli dobrze wykształcony, silnie i mądrze kierujący państwem, stawiający sobie za cel dobro poddanych. Takie panowanie uważano za najwyższą formę służby państwu. Te idee wpłynęły na osiemnastowiecznych władców, którzy zaczęli reformować ustroje, gospodarki, administrację i sądownictwo w swoich krajach.
W Anglii pod koniec siedemnastego wieku zaczęto zakładać loże masońskie. Legenda głosi, że swoje korzenie mają one w średniowiecznych cechach murarskich skupiających mistrzów pracujących nad gotyckimi katedrami. W osiemnastym wieku do tych tajnych organizacji należeli arystokraci i naukowcy, a także osobno kobiety. Ich celem było propagowanie idei oświeceniowych, wolność sumienia, swobody obywatelskie, tolerancję, filantropię i samodoskonalenie przez edukację. Wolnomularstwo miało swoją bogatą symbolikę, obrzędowość rytualną i stopnie wtajemniczenia, co trochę przeczyło oświeceniowej racjonalności. Cyrkiel i węgielnica, czyli narząd do wyznaczania kątów prostych narożników budynków, czyli węgłów, symbolizowały przywiązanie do mądrości, rozumu i równowagi. Organizacja miała skomplikowaną i wielostopniową hierarchię, co obrazowała budowla w kształcie piramidy. Gdyż swoje legendarne korzenie wolnomularze wywodzili od budowniczych egipskich piramid, świątyni Salomona i średniowiecznych katedr. Hasła wolnomularskie sprzeciwiały się nauczaniu Kościoła. Mimo to do masonerii wstępowali także duchowni protestanccy i katoliccy, choć zakazał tego papież. Ateiści nie mogli być członkami loży masońskich. Masoni powoływali się na pokrewieństwo ideowe z działającymi w siedemnastym wieku różokrzyżowcami. To sekretne stowarzyszenie łączyło wiedzę przyrodniczą z alchemią, a ponadto odwoływało się do gnostycyzmu i okultyzmu, które to stały w sprzeczności z chrześcijaństwem. Część różokrzyżowców przystąpiła do masonerii. Zakon iluminatów, czyli oświeconych, został założony w tysiąc siedemset siedemdziesiątym szóstym roku w Bawarii przez Adama Weishaupta, profesora prawa kanonicznego. Celem zakonu było promowanie wiedzy i zwalczanie zacofania, które utożsamiano z działalnością kleru i dotychczasową religijnością. Dlatego głoszone przez nich hasła uderzały w katolicyzm. Dziesięć lat od powstania zakonu iluminaci próbowali przejąć najbardziej wpływowe stanowiska w Bawarii, ale tamtejszy władca zabronił im dalszej działalności i wprowadził przeciwko nim represje. Ciekawostka. W drugiej połowie osiemnastego wieku bracia Jacques i Joseph Montgolfier zaprojektowali balon napełniony ogrzewanym powietrzem, który uniósł się na tysiąc pięćset metrów. Inny konstruktor wykonał balon napełniany wodorem.
Po lotach bezzałogowych postanowiono przeprowadzić próby na zwierzętach. Potem jak baran, kaczka i kogut wzniosły się na pięćset metrów, zdecydowano się na pierwszy lot człowieka, który wzbił się w powietrze na trzydzieści metrów. Na początku osiemnastego wieku w sztuce dominował barok i rokoko. Ale gdy rozpoczęto wykopaliska archeologiczne w Herkulanum i Pompejach, na nowo zachwycono się sztuką starożytnego Rzymu. Nowy nurt w sztuce nazywa się klasycyzmem. Cechowała go równowaga, harmonia, symetria i stonowana kolorystyka. Uważano, że sztuka ma promować oświeceniowe wartości. Naśladowano więc architekturę starożytną, a stawiane budynki przypominały świątynie greckie i rzymskie. To stare muzeum w Berlinie, wybudowane w latach dwudziestych dziewiętnastego wieku. Monumentalna kolumnada nawiązuje do portyków wokół ateńskiej agory. Sztuka miała mieć charakter moralizatorski, promować niezłomność, honor, patriotyzm, wierność zasadom i złożonym przysięgom. Najsłynniejszym malarzem epoki był Jacques-Louis David, autor Przysięgi Horacjuszy. Przedstawia on trzech braci, którzy przed walką przysięgają ojcu zwyciężyć lub polec za Rzym. Inspiracją była historia z dzieła Tytusa Liwiusza, rzymskiego historyka. Rzeźby oddawały idealne proporcje i naśladowały pozy posągów antycznych mistrzów. Antonio Canova to jeden z najwybitniejszych rzeźbiarzy klasycyzmu. Inspirowały go zwłaszcza wątki z mitologii. Jest on autorem dzieła Psyche budzona przez pocałunek Kupidyna. Za najwybitniejszych kompozytorów epoki uznaje się Józefa Haydna i Wolfganga Amadeusza Mozarta, Austriaka, który koncertował od szóstego roku życia, podróżując z ojcem i siostrą po europejskich dworach. Zamieszkał w Wiedniu. Mimo że zmarł w wieku trzydziestu pięciu lat, to jest on autorem ponad sześciuset utworów, w tym dwudziestu oper. Rozwijał się też teatr. Zakładano teatry narodowe, do których mógł przyjść każdy, kto kupił bilet. Wcześniej wstęp do nich mieli tylko goście władców i możnych, którzy byli właścicielami teatrów. Sztuki pisane w duchu oświeceniowym upowszechniały postawy obywatelskie.
Zapamiętaj najważniejsze. W Anglii w siedemnastym wieku dzięki likwidacji cenzury możliwy był rozwój publicystyki. W prasie i książkach żądano odrzucenia przywilejów stanowych i innych pozostałości porządku feudalnego. Domagano się, aby wszyscy byli równi wobec prawa. Wiek osiemnasty nazwano wiekiem rozumu, ponieważ najważniejszą ideą oświecenia był racjonalizm. Oświeceniowi myśliciele krytykowali zasady feudalizmu i dotychczasową rolę Kościoła w społeczeństwie. Nastąpił rozwój nauk ścisłych i przyrodniczych, a także świeckiego szkolnictwa. Idee oświecenia propagowano za pomocą literatury, która stawała się coraz bardziej dostępna. Wydawano prasę. Myśl oświeceniowa była też upowszechniana w salonach kulturalnych. W drugiej połowie osiemnastego wieku pojawił się nurt sentymentalizm. W sztuce odwoływano się do wzorców antycznych, a dzieła często miały charakter moralizatorski.